Bestialskie i nieraz rytualne mordy, głównie na chrześcijanach. To codzienna praktyka islamskich terrorystów. Na terenach zajętych przez tak zwane państwo islamskie na porządku dziennym jest też niewolnictwo seksualne, które dotyczy tysięcy kobiet i dziewcząt. Jednej z nich o imieniu Bushra udało się uciec z niewoli dżihadystów. Oto jej relacja.
Barbarzyństwo państwa islamskiego nie ma końca. Niewolnicy ISIS są w bestialski sposób mordowani i prześladowani. Obowiązuje zasada: kto nie z nami, ten przeciw nam. Najgorzej traktowani są chrześcijanie i wyznawcy jazydyzmu. 21-letnia jazydka Bushra, która cudem uszła z życiem z niewoli dżihadystów, przedstawiła dziennikarzom wstrząsającą relację z niewoli.
الصبح يعني اجت الأمراء مالهم وسووا اجتماع، وبعدها قالوا كلياتكم فوتوا على غرفة، يعني سووا يعني كان واحد راح يبيع غنم.
Więzione przez dżihadystów kobiety doświadczyły prawdziwego koszmaru.
بالأول اغتصبونا، قالوا لنا يعني حيل كنا خايفين وكنا نبكي. يعني وقت اللي شفت يعني كل يوم ياخذوا بنت ويغتصبوها، حاولت أنتحر. يوميا يعني تقريبا شي يوم تقريبا 5 مرات. لا يعني أختي يعني عمرها أقل من 14 سنة، ويعني وقت اللي اغتصبوها يعني بس يعني كنت أسمع صريختها، يعني إيدي كان شادينها ورجلي، ما كنت يعني حتى أقدر أساعدها.
Piekło, które przeżyła Bushra, nieodwracalnie okaleczyło jej psychikę.
دائما لما أغمض عيوني أنام يعني قبل أشوف هدول الأطفال الصغار يعني بالطلق يعني مقاتلينهم هدول يعني الرجال. هسه يعني عايشة، يعني كأني ماني عايشة.
Gelek zehmet bû gona me mêjê gona me qurbanê dikandin me bişawan nedikir tiştekî wana me digona em didê wan bûn.
Przez 3 miesiące byłam więziona z kilkoma jazydkami przez dwóch mężczyzn, którzy kupili nas na targu niewolnic. Trudno mi o tym mówić.
Rojê mij deve şermanê xelê xwe me şikandin zincîran me dan mişk kuştin firînê tavê de cebr dana me rêbatin kehreb danîn gumê we kehreb kin.
Torturowali nas, siłą chcieli nawrócić na islam, kazali się modlić i czytać Koran, a gdy odmawiałyśmy, bili nas, wyprowadzali na zewnątrz, przykuwali łańcuchami i kazali stać w palącym słońcu, zmuszali do picia wody ze zdechłymi myszami na dnie.
هەچێ شۆڵات زەحمەت هەچێ دەربات زەحمەت لەسەر me kirin wan هەرسێ چ
Grozili, że będą nas razić prądem.
To nie są ludzie.
بس هدفان بس کوشتن بوو.
Oni myślą wyłącznie o śmierci, o zabijaniu.
حب بتخوا دەرزی ئەو ساحشک سەریوان نەبوو، بەس هەدەفان انتقام بوو و بشەر بکوژن و گەلێک زەحمەتت.
Cały czas biorą narkotyki. Na wszystkich chcą się mścić. Oni nas nie kupują, żeby zabić. Dla nich jesteśmy niewolnicami, ich własnością.
هەکە باز دا هەکە گرتن ناپەڕن، دیسە ڤەدگەڕان تەنە غرفەکە هشک دینن لێ دن هەڕۆ لێ دن بێ خوارن بێ بەخوارن بشەویتی نادنێ غرفەکە هشک بتنێ ناکوژن، بەس کوشتنێ پیستر هەتا تێ بێژی بەسە تعذیبێ وانت بینێ.
Gdy próbujemy uciec, zazwyczaj nas łapią, prowadzą z powrotem do domu i znów torturują, aby nas ukarać. Nie zabijają, ale to, co nam robią, jest gorsze niż śmierć.
بەلێ بزەحمەت وەختم ڕەڤیان ساعت 12 شەوێ بوو پشتی ئەو چوونە شەڕێ چیای پشتی ڤەگەڕاین
Pewnego dnia wrócili do domu z frontu późno wieczorem. Zasnęli ze zmęczenia. Po północy upewniłyśmy się, że śpią naprawdę głęboko.
تعبی بوون پشتی خاطر دور دو ساعت هم جێ تەرکیز بوون بوون تحركات البوان كيم بو هبقو تحركات البوان چێ نەبوو.
Było nas 5 dziewcząt. Uciekłyśmy przez okno. Zabrałyśmy im komórkę.
ساعت 12 شەوێ بووم ما موبایل کشوان دزی بوون جەماعەکەی زیویا ڕەپەیڤین پشتیە ساعت 12 شەوێ بوو شەبەکە ڕێدەرکەتە وی گۆیا مە بڕەوەڕین وەختێ وی ڕێ پشتی مە کرد 5 ساعت هم ڕێڤا بوون هەتام گەهانەوە.
Skontaktowałyśmy się z jednym z naszych partyzantów. Pokierował nas przez telefon. Szłyśmy 5 godzin. W końcu dotarłyśmy pod górę Sinjar, a tam już znaleźli nas Jazydzi.